Siemka dziewczyny i chłopaki, witam Was w kolejnym filmiku budżetowym na moim kanale. Właśnie dopijam sobie herbatkę, taką już ale zimową. Jest ciemno okrutnie, noc zapadła, a ja mam chwilkę czasu, żeby nagrać. Więc korzystam z okazji po prostu, bo mam kasę, no i nawet sporo jej mam, bo mam ponad 600 zł. I słuchajcie, patrzcie dziewczyny, czy wy to widzicie? Ja mam drobne, także jest ok. Udało mi się porozmieniać, trochę bankomat mi, wiecie, po 50 zł wypluwał. I dziewczynki, dzisiaj bierzemy się do oszczędzania. Skoro mamy tak piękną kasiurkę, to musimy z niej zrobić użytek. Tu mam <clears throat> mój kalkulator. W ogóle sorry, jestem trochę chora, ale to chyba każdy o tej porze. Dobra, i ustaliłam sobie nawet plan, co będę robić. Słuchajcie, dziewczyny, nie ma to tamto, ale to muszę chyba przesunąć, bo to nic z tego. I zaczynamy od wyzwania kobiecego. Jedziemy ostro, Asia, jedziemy ostro po prostu tutaj. Zaczynamy, słuchajcie, wyciągnęłam sobie już, zaczynamy od kapsułek. Ja po prostu będę sobie wszystko tutaj robić. Może czarnym będę pisać. Czekajcie, ja tylko otworzę. Boże, no po co ja po tyle wzięłam? Idziemy po kolei. Pierwsza kapsułeczka, 9 zł. Dobra. Gdzie mój woreczek jest? A, mam go gdzieś tam. 9. Dalej. Druga. Druga to 16. Dobrze. Wszystkie dziś zrobimy. Mam nadzieję. 8. Chyba że tu, wiecie, wyjdzie nagle jakieś, nie wiem. Ale myślę, że nie. I zostały tylko dwie. Nie, 3. 18. Tak, i zgadza się, 2 i 2, dobra. Dobra, co tu jest? 5 złotych. No, zbliż się.
I ostatnia kapsułeczka, dziewczyny, takie satysfakcjonujące to jest, że te kapsułki. O, 27, dziewczyny. Dużo. Dobra. W porządku, czyli kapsułki mamy już, ja to sobie odłożę na bok. Kapsułki mamy gotowe i co by tu teraz zrobić dalej? Może bym sobie wzięła drapaczek i lecimy. Idziemy po kolei, dziewczyny. 8, 16, ale ciemno. Boże, przyszłam z pracy i ciemność, widzę ciemność. Jezu, 30. Chciałam wydrapać te wszystkie zdrapki. Chciała wydrapać. <laughs> Ale po prostu no taka tu jest kwota. Dobra. Ciekawa jestem, ile Asia uzbierała. Nie pamiętam, ale chyba 900 coś. To ja jeszcze jestem daleko. 22. No nie no, nie zdrapię wszystkich, bo tu jest przecież... No nie no. Dobra, 22 już dałam. Boże. 215. Dobra. Co to takie duże kwoty? Normalnie czuję się oskubana. Dobra, 215. A kto bogatemu zabroni, słuchajcie. I tu jest 419, 634. 634 złote. Idę jak burza, tu, du, du, du. 100, 200, 15. No to jak to był taki TikTok, słuchajcie. No to ile panią pobyłam, nie? Tam wiecie, <laughs> że miałam wypłaty, już jej nie mam. Dobra, żartuję. Ciekawe, jaki cel będzie tego, bo w sumie miałam jeden cel, ale teraz nie wiem, wszystko przeznaczę chyba na remont. Na ten mój kochany, na tą moją pralnię ukochaną. Chyba tak, teraz tak. <laughs> Chciałam zrobić kociołek, ale gdzie ja mam w ogóle te karty? Słuchajcie, to jest grubsza sprawa, bo ja ogólnie mam straszny bałagan. Bo nie mam czasu po prostu sprzątać. Czekajcie, muszę wziąć mój koszyk. Koszyk dobroci. I tutaj też mam bałagan, dziewczyny, ale spróbujmy wygrzebać gdzieś tutaj to. Dobra, mam. A, kociołek, kociołek. Ja na kociołek chcę tak mniej więcej stówę. Nie wiem, czy mi się uda, no ale spróbujmy. Kociołek. Bo w ogóle, jak skończę to wyzwanie kobiece, to mam jeszcze takie wyzwanie z rozważnej i romantycznej tutaj. I będę grała w tamto potem. Dobra. No to próbujmy. Pierwszy z brzegu. Bo tego jeszcze chyba nie miałam, albo miałam, już nie wiem. To jest to. Dobra. Muszę tu rzucać kostką. Dobrze. Poczekajcie, bo się nie mogę... No, idę do mojej ulubionej kostki. Już tego nie będę zamykać, bo po co to bez sensu. Tylko tak, wy nie widzicie. To co mi się nie podoba. 4. 5 zł. O, lubię ten kociołek dzisiaj. Dobrze, 4 złote. I tutaj możemy sobie skreślić coś. No to lecimy z koksem. 4 plus 6 plus 6 plus, coś więcej zrobimy. 18 plus 11, jeszcze może jedno, 13. Dobra, 52, dobra jest. I co? Ok, no to wezmę następną. Kruk. Gdzie ten kruk? Wow, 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 w końcu kapsułki. Ale tutaj mówią, żebym odłożyła pieniądze. Dobra, odłożę 20 zł i kapsułkę. No i to będzie tyle chyba po kociołku. Pierwsza w sumie kapsułka. Widzicie? Dobra. Co tutaj jest? No wiesz co? Co tutaj, co tutaj? 9 zł. O, jak dobrze. 81. Ok. 9, tu wpiszę.
Dobra, i coś tu jeszcze może zrobię z planszy. Może tak. To na razie odłożę i coś tu podziałam. Na przykład, nie wiem co. A może w sumie, może tu sobie rzucę najpierw. 3. O, dobra. Ile to będzie? Dobra. Plus 103.
No i co, Grażynka ma?
Dziewczyny, przyszedł mój stary, znaczy się mąż i coś tam gadał do mnie, nie? Nie wiem, czy to puszczę na YouTubie, czy nie, zobaczymy. W ogóle. W każdym razie coś tam chciał, jakieś kluczyki, że samochód przestawić. I tak, 103 dodałam dzisiaj. Ostatecznie i wyszło 356. No wybił mnie chłop z rytmu, no po prostu, ach, co za normalnie timing. No, jeszcze, no dobra, nie dobra, nie, nieważne. Never mind. Dobra. O, spoko. W kociołku ładne pieniążki też. Mamy ok. Mamy spoko. Dobra. I na razie idziemy od tutaj z tego bindera. Nie no, nabieram jakieś choróbsko, słuchajcie. Po prostu źle się czuję. Coś wyczuwam tutaj. Zły vibe. Dobra. I teraz tak. Lecimy dalej. Jak w tle będziecie coś słyszeli, to są albo moje dzieci, albo koparka, bo sąsiad dalej kopie. I tak, lecimy tutaj. Chciałabym troszeczkę zrobić tych jesiennych wyzwań, więc zaczynamy od Wiedźmy Zołzy. Zastanawiam się, czy mogę dać jeszcze stówkę. Mogę, dobra. Czyli od razu za pamięci damy tutaj już, żeby sobie wyciągnę. I po kolei lecimy. Nigdy nie pamiętam, co tu jest, ale dobra, mamy tu. Lecimy po kolei. No to może tak. 4 i 7 to jest 11. 2 i 8 plus 10. Dobra. 10, 19. Dobra, 40. Dobra jest. I teraz kostką już sobie rzucimy. 4.
Jezus, nie. 3. Dobra, plus 8. A może jeszcze jeden rząd. 2, 1, 6. Czyli 9. Dobra, 57. A jeszcze tą trójkę tu zakreślę. Plus 3. Dobra. I co? Tutaj jeszcze mam te kruki, ale to może za chwilę. Dobra. Teraz bingo. Coś spróbujemy z bingo. Co te moje dzieci tak krzyczą? Co oni tak krzyczą? Ta jest fioletowa góra, ta jest dół. Nie wiem, czy to tak. 6 i 4 plus 2. Dobra. Fioletowa na górze. 3 i 5 już było. 5 i 6. 5 i 6. 1. Plus 1. Fioletowa na górze. 5 i 2 już było. 2 i 4 nie było. 5. Dobra. 6 i 6. Wow! 6 i 6! 6. <laughs> Plus 6. Dobra. I co? No i może tak. Może tutaj jeszcze sobie 16 plus 16. Dobra. I zostało mi 10. To ja zrobię tak. 6 i 2 kruki. No i stóweczka. Plus 100. Dzisiaj jest w ogóle 20. 309 złotych. No i brawo. Brawo ja. No, lecę tu jak burza w tym wyzwaniu. Ale się pochwaliłam sama, nie? Grunt to się samą pochwalić, dziewczynki. Oj, czuję, że ten film będzie długo trwał. I trochę mi zeszło tutaj. Dobra. I lecimy do kociego uroku. Lecim, lecim. I tutaj też od razu stóweczka.
Dobrze. Dobra, koci urok. No to już nie będzie tak łatwo. Dobra, ja chcę tak, tą moją ulubioną kostkę ostatnio i to jest dwunastka. Dwunastka. Idziemy do bingo. 1 i 3. Dobrze. 7. Nie, czekajcie. <laughs> 3 i 7. Znowu 3. 3 i 2. 5. 3 i 1. Psikusy. Tak, chciałam Wam powiedzieć, że ktoś mówi, że ja tu rzucam kostką, taką, wiecie, dwunastką, ale ja rzucam tu kostką szóstką. No, widzicie? 16 zł mi każe. Widzicie? Dobra. 2 i 4 znowu. Haha, 6 razy 2 plus 12. 4 i 10. Dobra, już moje dzieci jakąś awanturę wyczuwam awanturę. 6 i 12 to już było. No, 4 i 11 to też już było. Dobra. Teraz tak. 4 i 3. 8. Dobra. Tu coś jeszcze jest. Dobra, ale to idziemy w bingo. Dobrze. 3 i 3. Dobra, znowu zgubiłam wątek. Tu muszę rzucać kostką szóstką, bo było mama, mama, mamo, jestem głodny. Dobra. Dobra, jeszcze mogę w ogóle rzucać. 4 i 1 plus 3. A powiem Wam, że jestem dzisiaj już taka zmęczona, czy ja nawet nie wiem, czy ja to dobrze rzucam, czy nie. 5 i 6.
Znowu psikusy. Rany boskie plus 14. No to <laughs> 3 plus 14 plus 17, 87. Mamy tu jakieś 13. Nie mamy, ale mamy 12 i po prostu damy całą stówę i tyle. Plus 100, 276 zł. Dobrze. Ja dałam tutaj już. Czekajcie, bo już nie wiem. Zaraz sprawdzimy w kopercie. 200, dobra jest, dałam. Fajne to wyzwanko, ten koci urok. Ewelinka też go robi ze stokrotnika. Dobra. I tu bym chciała teraz iść do tych moich. Troszkę chociaż im tu dodać. Odrobinkę. Okej. Ile tu jest? 60, 70. Czy ja tu mam tyle? Pewnie, że mam. Dobra. Dobrze. Ok. Tutaj też coś dołożymy. 30, 40. Dobrze. Tak. Teraz jest... Tu jeszcze nic to wyzwanko nie ma. No wiecie co? Nie no, ja ci zaraz dam. Czekaj, ile ja tu mam jeszcze, żeby chociaż odrobinkę. 20 zł może. Nie, dobra, dajmy 40. Ok. I co? I tu chociaż dyszkę? Może z jakąś małą dyszkę damy. Bo chcę jeszcze do jednego wyzwania iść.
Dobra. Chcę iść jeszcze, słuchajcie, do tych moich wyzwań. Wiem, że nie będę miała dużo. Ile mam tutaj? 30, no ze 40 zł, ale ja bym chciała tutaj coś odrobinkę, chociaż do tego wakacyjnego budżetu jakąś małą zdrapkę zdrapać. Dobra. 30. Dobra. I okej. <laughs> 30 zł. Dobrze. Dobrze jest. Dobrze. Okej. I tutaj może się jeszcze coś uzbiera. Wiem, że takie drobne, ale potem sobie gdzieś tam to wymienię. Zobaczmy, ile tu jest. Tu mam 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. No i co? Nie ma 16. Nie ma 16. No i co ja mam zrobić? A tak. Dajmy tutaj. Czy ja tu w ogóle jakiś statut prowadzę? Jest. Plus 16. 116 zł. No i dobra. No i teraz popatrzmy, co byśmy to mogli zrobić. Dobra, zaznaczę tutaj, że 15. Dobra, i tyle, nie będę tutaj nic kombinować. I już. Niech będzie ta złotówka więcej i z głowy. Dobra, dziewczyny, to tyle, słuchajcie. Po kasie wszystko już rozłożyłam. Także bardzo się z tego powodu cieszę. Jeszcze coś tam grosza mam, więc uda mi się jeszcze tutaj do uzupełnienia. Zwłaszcza bym chciała tutaj, słuchajcie, tą wiedźmę i koci urok, ogólnie te wyzwania jesienne jeszcze i troszeczkę tutaj, bo tutaj się bardzo całkiem milutko zrobiło teraz.
No i dalej chcę kończyć to wyzwanie kobiece. Ile ja tu mam? 600 coś, tak? Może by się już udało tam kiedyś skończyć ostatnim, na następny raz. Chociaż nie wiem, tu mam jeszcze całkiem sporo. Ale powoli. Jedna zdrapka, nie, dwie. Dwie zdrapki. Tu jeszcze mam kostkę 20. No i tu damy radę, słuchajcie. Co byśmy nie dały rady. Niby tak tutaj, czekajcie, jak ja tutaj dałam. Że ja to wyzwanie w grudniu skończę, ale ja chyba je wcześniej skończę, tak mi się coś wydaje. Po prostu. Dobra, potem byśmy trochę drapnęli te zdrapki następnym razem. No już tutaj rozważna w budżetowaniu się nam kłania. Ja chcę te listy czytać, bo mam dopiero pierwszy przeczytany, a tu jeszcze mam, słuchajcie, całkiem sporo. Także no, to też jest bardzo fajne wyzwanie. I tak. Ale też tutaj jest ono, trzeba dużo pieniędzy, po prostu. No i co, dziewczyny, żegnam się na razie z Wami. Widzimy się, mam nadzieję, w następnym filmiku budżetowym bardzo szybko. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Buziaki, pa!